Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym z Tobą porozmawiać na temat syndromu oszusta. Dlaczego wszyscy jesteśmy oszustami albo <laughs> większość z nas. Tutaj zrobimy sobie taki mały eksperyment, mianowicie będę rozmawiać do kamery i do mikrofonu jednocześnie po to, żeby urozmaicić trochę te podcasty, które będą wrzucane na YouTube'a. Ale to jedno z ogłoszeń parafialnych, drugie jest takie, że przymierzam się do wydania e-booka. W zasadzie jestem już w połowie go pisania. Ten e-book dotyczyć będzie naszej mentalności. Mentalności, która polega na tym, że w zasadzie wtłoczone nam jest już od dzieciństwa takie myślenie o tym, że jesteśmy ofiarami, ta mentalność kluchy, mentalność grubasa, mentalność otyłych. Jakkolwiek to nazwiemy, borykamy się z nią i bardzo często do gabinetu dietetyka, psychodietetyka czy psychologa odchudzania trafiają osoby, które właśnie z taką mentalnością nieświadomie nawet się borykają. I dlatego też dzisiaj chciałbym porozmawiać o syndromie oszusta, bo syndrom oszusta bardzo często jest przyczyną tego, w jaki sposób traktujemy swoje ciało. Nie potrafimy sobie poradzić z naszymi emocjami negatywnymi, dlatego też sięgamy po jedzenie, bo tak jesteśmy nauczeni. Dlaczego prawdopodobnie w ogóle nie słyszałaś, nie słyszałeś o syndromie oszusta? No bo większość ludzi nie zdaje sobie sprawy z jego istnienia, albo bardzo fajnie, bardzo, w cudzysłowie oczywiście fajnie, social media kreują takie osoby silne do tego, żeby one były podziwiane, a osoby, które starają się być ciche, nie wychodzić z szeregu z różnych przyczyn, być może z przyczyn takich, że są po prostu skromnymi osobami, a być może z przyczyn takich, że po prostu się boją, są napiętnowane. Mają w nich być wzbudzone takie uczucia jak poczucie winy. Czasami jest tak, że po prostu czują lęk, więc to jest coś, co nie jest pożądane. Social media to takie miejsce, w którym kiedy scrollujemy choćby Instagrama, no to widzimy kolorowe zdjęcia, widzimy uśmiechnięte twarze. Wszyscy są zadowoleni, wszyscy zarabiają mnóstwo kasy, wszyscy są reżyserami swojego życia, wiodą idealne życie. Kiedy oglądamy takie zdjęcia, automatycznie, nieświadomie, nie chcemy nawet tego robić, ale to robimy, mianowicie porównujemy się do tych osób, porównujemy ich życie z naszym życiem. Oczywiście zazwyczaj jest to tak, że czujemy się winni, czujemy się gorsi. I co zabawne, a zarazem przerażające, syndrom ten działa w taki sposób, że on nie dzieli w ogóle społeczeństwa na to, że są faktycznie osoby, które borykają się z syndromem oszusta i są takie, które się nie borykają. Tak naprawdę, oczywiście mówię to w kontekście, gdybyśmy mogli tak umownie to zrobić, a mianowicie podzielić społeczeństwo na Społeczeństwo, które na przykład zarabia więcej kasy, społeczeństwo, które zarabia mniej kasy, czyli jest taka hierarchia. Natomiast syndrom oszusta bardzo często dotyczy również tych pracowników wyższego szczebla, czyli takich, którzy awansują już na sam szczyt. Oni też borykają się z poczuciem, że im się to nie należy, o czym za chwilę porozmawiamy, z poczuciem czy właśnie tym wzorcem syndromu oszusta. Czyli często dotyczy osób, które tak naprawdę osiągają niesamowite wyniki, więc to brzmi przerażająco. No i właśnie, jak moglibyśmy to nazwać? No bo czym jest wzorzec, może wybiegłem za bardzo do przodu, natomiast no czym jest syndrom oszusta? No moglibyśmy powiedzieć, że jest to choroba? Nie do końca. Fobia? Też nie do końca. Raczej, tak jak sobie zresztą zapisałem, jest to taki wzorzec w pamięci długotrwałej, albo inaczej wzorzec postrzegania naszej osoby, który właśnie gdzieś tam kiełkuje już od dzieciaka. W sumie, jak moglibyśmy to opisać na podstawie takich słów klucz? Co takiego tutaj dzieje się w naszej głowie, że możemy powiedzieć o tym, że syndrom oszusta dotyczy nas? No jest to w zasadzie porównywanie się, tak? Jako taki pierwszy taki mechanizm, który już w zasadzie od dzieciaka nam towarzyszy. Porównujemy się z naszymi rówieśnikami, porównujemy się i jesteśmy porównywani, co gorsza, przez naszych rodziców, przez nauczycieli. Często jest tak, że możemy nasze osoby opisać z punktu widzenia zewnątrz sterowności i wewnątrz sterowności. Ja do osób, które są zewnątrz sterowne należę, no bo praktycznie było tak w większości mojego życia, że to za mnie były podejmowane decyzje. Teraz z punktu widzenia osoby, która ma 31 lat, no w zasadzie nie wiem, czy to było dobre, czy złe. No, często kiedy rozmawiam z ludźmi, którzy są zewnątrz sterowni, no wydaje mi się, że nie jest to do końca dobre rozwiązanie, no bo teraz jestem osobą, która boryka się z problemem, chociaż trochę mniejszym, ale jednak syndromu oszusta. Zewnątrz sterowność polega na tym, że praktycznie wszystkie decyzje podejmowane są za ciebie. Jeżeli jesteś w podstawówce i zastanawiasz się, jest ci wszystko jedno tak naprawdę, ale do jakiego gimnazjum pójść, rodzice robią to za ciebie. To samo dotyczy liceum, bardzo często to samo dotyczy studiów. No przecież jesteś faszerowany różnymi sugestiami już od podstawówki, na jakie studia masz pójść, jakie studia dadzą ci szczęście w życiu. Kolejna sprawa jest to wątpienie. Wątpienie w ogóle w poczucie własnych kompetencji, poczucie, że jest coś takiego w moim życiu jak poczucie własnej skuteczności. Całe życie tak naprawdę borykasz się z takim stwierdzeniem, że jest to przypadek, szczęście, znajomości. Przecież społeczeństwo tak wbudowało w nasze myślenie takie przekonanie, że wszystko w tych czasach polega na dawaniu sobie rady za pomocą łapówek, za pomocą znajomości. Nie da się inaczej w tych czasach. I to jest po prostu bardzo, bardzo złudne, co przekłada się na nasze życie dorosłe. Ja na przykładzie mojego życia mogę Ci powiedzieć, że tak naprawdę z tym syndromem borykam się już od najmłodszych lat. Po prostu w momencie, kiedy jak tak wybiegam myślami wstecz, no to wydaje mi się, że zaczęło to wszystko współgrać w momencie, kiedy dostawałem lepsze oceny, lepsze, czyli trójkę z matematyki, kiedy no wykułem coś, dostałem tą trójkę. Inni się po prostu śmiali, że się cieszę z trójki, natomiast dla mnie to był sukces, ale i tak później sobie wbudowałem taki mechanizm, że to było na farcie. To było czyste szczęście, ktoś po prostu próbował z czystej sympatii do mnie, no dać mi taką przepustkę do kolejnej klasy. W momencie, za każdym razem, kiedy dostawałem piątkę, no to wmawiałem sobie, że to jest czysty fart. W momencie, kiedy dostawałem dwóje, to moje przekonanie na temat własnych niekompetencji wzmacniało się. Kolejna sprawa jest taka, że przez całe życie mam wrażenie, że robię dobrą minę do złej gry, czyli nawet kiedy borykam się z takimi negatywnymi myślami, no to pokazuję, że wszystko jest dobrze. Czyli tak naprawdę bardzo często osoby, które borykają się z problemem syndromu oszusta, wiedzą o tym, znaczy wiedzą, właśnie to jest w cudzysłowie oczywiście, są przekonane o tym, że nie należy im się to, co osiągnęły w życiu, nie należy im się ani dobra ocena, ani to, tak jak mówię, co osiągnęły w życiu, ponieważ nie mają kompetencji. Bardzo często jest tak, że może to jest właśnie fart, może to jest właśnie znajomość, więc robią minę do złej gry. Kiedy ja postawiłem wszystko na jedną kartę, poprosiłem nasze wspaniałe państwo o to, żeby otrzymać dofinansowanie. Otrzymałem, więc sobie wkręciłem, że to jest fart, bo przecież są inne osoby, które mają świetne kwalifikacje, chociaż ja też je miałem, choć są to inne osoby, które o wiele lepiej sprawdzą się na takim stanowisku, natomiast to ja dostałem to dofinansowanie, dostałem zgodę na to, żeby mieć firmę. No i przez kolejne miesiące borykałem się z taką myślą, że mi się to w ogóle nie należy. Kiedy przychodziły do mnie osoby, pierwsi klienci, to wkręcałem sobie za każdym razem, kiedy kończyła się konsultacja, że nie, no to jest bez sensu, no przecież ja w ogóle nic konkretnego nie przekazałem tej osobie. Nawet kiedy chudły takie osoby, no to wmawiałem sobie, że chudły dlatego, że po prostu jadły mniej, a nie dlatego, że ja im w jakikolwiek sposób pomogłem. I tak naprawdę doszedłem do liczby tam ponad 1500 klientów, 1500 klientów w momencie, kiedy zamykałem stacjonarne przyjmowanie. No ale dalej uważałem, że to są jakieś tam i znajomości, i może to, że jestem przystojny, bo mi to zawsze było wmawiane, że jestem przystojny lub jestem dobrym słuchaczem, chociaż bycie dobrym słuchaczem to jest niewątpliwie mega zaleta. Natomiast bycie przystojnym To było coś, co powodowało, że wydawało mi się, że większość osób, większość kobiet przychodzi tylko po to właśnie, żeby po prostu sobie ze mną porozmawiać. Może dlatego, że jestem właśnie przystojny, więc nie wiem w sumie, jakie korelacje miałyby być w tym, że jestem przystojny, jak ktoś do mnie przychodzi, ale tak mi się wydawało po prostu. Jaka jest największa obawa osób, które borykają się z takim syndromem? Taka, że zostaną zdemaskowane. Czyli w moim przypadku było tak, że w końcu ktoś odkryje moje niekompetencje, że przyjdzie osoba, która konkuruje ze mną, przyjdzie jakaś konkurencja z miasta, w którym przyjmowałem, nagra mnie na dyktafon i po prostu wszystko udostępni w internecie, w gazecie, w dzienniku, wszędzie po prostu będzie pokazane, jaki ja jestem nieudacznik, jak bardzo mało wiem na temat tego, co robię w życiu. I w teorii wygląda to tak, że kiedy się porównujemy do innych osób, to porównujemy się też pod kątem pracy. Kiedy ktoś mówi, że bardzo dużo pracuje, no to sobie wkręcasz, że ty musisz jeszcze więcej. Ty musisz udowodnić nie tylko innym, ale też sobie, że jesteś osobą pracowitą. Dochodzi bardzo często do takiej sytuacji, że w momencie, kiedy chcesz pracować, ale dzwoni do ciebie mama, dzwoni do ciebie znajomy, płacze ci dziecko, to ty się denerwujesz gdzieś tam w środku, po prostu jest pełno frustracji w tobie, ponieważ chcesz dalej pracować, ale już kiedy masz wolne i możesz pracować, to się obijasz. Więc ten konflikt bardzo często następuje. A propos tego konfliktu, już nieraz ci mówiłem o tym, że następuje taki konflikt w pamięci długotrwałej, jak struktura o nazwie ja idealne, ja realne i ja powinnościowe. I tutaj gdybyśmy znowu wzięli sobie pod lupę te trzy struktury, no to ja realne to jesteś ty, która po prostu wie o tym, że się oszukuje, nie tylko siebie, ale też i otoczenie i masz nie lada problem, bo nie wiesz, ile to kłamstwo będzie trwało. Nie wiesz, kiedy wszyscy się zorientują, że jesteś do bani, że jesteś beznadziejna. Ja idealny to jest takie, które ogarnia po prostu wszystko, jest najlepsza. Wszyscy cię podziwiają, wszyscy wierzą w to, że zapracowałaś na swój sukces ciężką pracą i kompetencjami, a ja powinnościowe jest takie, żeby po prostu zacząć wreszcie się powoli poddawać. Może powinienem, powinnam wreszcie dać sobie z tym wszystkim spokój, zająć się pracą, która nie będzie polegać na tym, że będę wystawiać na próbę swoje kompetencje, tylko będą to robić osoby lepsze ode mnie, właśnie bardziej kompetentne. I często jest właśnie też tak, że kompensujemy te swoje, w cudzysłowie, braki właśnie w innych zasobach. Czyli mianowicie, jeżeli ktoś jest osobą przystojną, no to wmawia sobie, że okej, przychodzą do mnie, bo jestem przystojny, więc jakoś to będzie, jakoś tam dociągnę do pierwszego. Druga sprawa jest taka, że jeżeli ktoś jest dobrym słuchaczem, no to oczywiście też. Kolejna sprawa to mam gadane, więc ludzie do mnie przychodzą, bo mam gadane. Moje wszystkie tak naprawdę biznesy w życiu wychodziły dlatego, że mam gadane. Nie dlatego, że jestem dobry w tym, co robię. Mam gadane. Albo takie przekonania typu jestem zdolny, ale jestem leniwy. Myślę, że większość z was, drodzy słuchacze, miała takie <laughs> przeboje, jeśli chodzi o mamy zwłaszcza, które tłumaczyły was jako osoby, które są zdolne, ale leniuszki. No i to też gdzieś tam pewnie w dłuższej perspektywie daje o sobie znać. Także ja na przykład bardzo często, słuchajcie, jeśli chodzi o moje takie kompetencje, wchodzenie na egzaminy, to zawsze po egzaminie otrzymywałem taką informację zwrotną, zwłaszcza od takiego doktora, którego bardzo sobie ceniłem. On mi już dwa razy, już wtedy, kiedy studiowałem na dwóch egzaminach, powiedział mi, dwóch innych <laughs> egzaminach, że może to, co dzisiaj powiedziałem mu, bo to był egzamin ustny, nie jest jakimiś Himalajami wiedzy a propos tego tematu, natomiast mam bardzo dobrze gadane, mam gadane, robię show i poradzę sobie w życiu, w zasadzie w jego opinii to mógłbym być doradcą prezydenta. No i z jednej strony na początku, kiedy wyszedłem z tego egzaminu, to byłem mega szczęśliwy, że taka osoba mi to powiedziała. Z drugiej strony po pewnym czasie stwierdziłem, że kurde, no to znowu nie kompetencje, tylko znowu, że mam gadane albo robię show. To kiedy będą te kompetencje? Kiedy się broniłem na licencjacie z dietetyki, to też usłyszałem, że robię show, ale jeśli chodzi o merytorykę moich wypowiedzi, no to jeszcze, jeszcze byśmy to doszlifowali, chociaż ocenę miałem bardzo dobrą, ale jeszcze byśmy mogli doszlifować, więc ciągle było coś jeszcze nie tak, ciągle było za mało. Tak naprawdę moglibyśmy sobie odpowiedzieć na pytanie, skąd się w ogóle to bierze? No bierze się przede wszystkim z dzieciństwa, bierze się z tego, w jaki sposób rodzice nas traktują. Czy rodzice są krytyczni wobec nas? Czy byli krytyczni wobec nas? Czy może rodzice również byli osobami, które osiągały duże założone cele, czyli na przykład wysoko postawione pozycje, firma, która dobrze prosperuje, wysokie wymagania względem siebie, no to wszystko ma znaczenie w kontekście tego, jakie później mają oczekiwania wobec nas. Kolejna sprawa jest taka, że bardzo często też nauczyciele nas porównują i to niestety też w dłuższej perspektywie daje o sobie znać, no bo ja na przykład jak porównuję Nauczanie w innych szkołach, a w szkole, do której ja chodziłem, no to na przykład matematyka to była z osobą, która powinna uczyć zajawkowiczów matematyki, profile matematyczne, nie humanistyczne, nie osoby, które są na profilu językowym. Dwujęzyczna klasa, to była moja klasa, profil niemiecki i później do wyboru angielski lub włoski, ale najgorszy problem miałem z matematyką. Po prostu po 6-7 jedynek w semestrze, no i wkręcanie po prostu melodii typu brawo za dwójkę, przechodzisz dalej, jak zwykle najgorzej i tak dalej, i tak dalej. Po prostu na każdym etapie kolejnej klasy było wkręcanie mi, że kiedy wyjeżdżam do Anglii, kiedy wyjeżdżam na zmywak, do niczego się nie nadaje. No w końcu to zostaje gdzieś tam w głowie. Też kolejna sprawa, jeśli chodzi o rodziców, to jest coś takiego jak konkurowanie z rodzicami. Wiem, że to może brzmi paradoksalnie, ale niestety widzę to też po i moich klientach i czytam o tym w literaturze, że bardzo często dochodzi do czegoś takiego jak konkurowanie. Że na przykład rodzic widzi, że dziecku idzie bardzo dobrze, dorosłemu dziecku idzie bardzo dobrze i następuje konkurowanie. On nie chce poczuć się gorszy od swojego dziecka. Tam też dochodzi niestety do konfliktów. Porównywanie jest również przede wszystkim oczywiście ze znajomymi, ale i z rodzeństwem. Kolejna sprawa, dychotomia myślenia, czyli podejście wszystko albo nic. Więc tutaj nie ma takiej reguły, że jestem po prostu osobą, która ma nadprogramowe kilogramy, ale nie jestem też bardzo otyły. Jestem po prostu lekko przy tuszy, jestem pulchniejszy, ale nie jestem otyły. Albo jestem chudy, ale nie jestem aż tak bardzo szczupły. Nie borykam się z anoreksją, ale mógłbym trochę przytyć. Ale niektóre osoby niestety myślą w ten sposób, że albo wszystko, albo nic. I to też niestety bardzo, bardzo kolokwialnie mówiąc ryje banie. Inna sprawa, bardzo istotna w kontekście syndromu oszusta, to takie podejście porównywania się, czyli jestem albo gorszy, albo lepszy i tak naprawdę wszystkie nasze kontakty polegają na tym, że albo się porównuję jako osoba lepsza, albo jako gorsza. Zazwyczaj w przypadku syndromu oszusta, no to większość osób świetnie się ma, świetnie sobie radzi w życiu. Jeszcze dodatkowo ten Instagram, Facebook, a my średnio. Konfrontujemy się z naszą rzeczywistością, szarą rzeczywistością, z naszym słabym ego, z tym, że sobie po prostu każdego dnia dowalamy kolejnych problemów, kolejnych stresów i kolejnych negatywnych myśli, a inni pozytywne życie, życie tu i teraz. My niestety nie potrafimy. I jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, a mianowicie unikanie lub dążenie. W większości przypadków syndrom oszusta polega na tym, że po prostu unikamy jakiegokolwiek przedsięwzięcia, ponieważ boimy się konsekwencji, boimy się tego, że wyjdziemy na głupków. I wiecie co, też bardzo często w moim życiu było takie podejście, Brania wszystkiego na luzie lub błaznowania. Mianowicie robiłem to też po to, czyli zawsze robiłem z siebie takiego klasowego głupka, pajaca, śmieszka, po to, żeby uniknąć ewentualnej porażki związanej z tym, że na przykład ktoś może stwierdzić, że nie dość, że jest smutny, chodzi taki mruk, to jeszcze jest głupiutki, ale tutaj nie, to było raczej on jest takim showmanem, ale z matematyki to jedynka, dwójka. I wiecie, i takie przekonanie było przez całe życie po prostu, bo nawet w momencie, kiedy szedłem na studia, no to zderzałem się z taką opinią, że wszystko po prostu na farcie. Ja się uczę, dostaję czwórkę, ty dostajesz też czwórkę, ale wszystko na farcie po prostu. No imprezujesz, bo faktycznie dużo imprezowałem na studiach. Imprezujesz, po prostu olewka totalna, a dostajesz czwórkę. I wiecie, z jednej strony podchodzi do tego na luzie, śmiałem się z tego, z drugiej strony po pewnym czasie wmawiałem sobie, że kurde, tak daleko nie zajadę, bo wszystko jest faktycznie wedle tego, co mówią znajomi. Natomiast nie do końca tak było, bo mimo tego, że imprezowałem, to też uczyłem się, chociaż nie tak jak inni. I teraz tak. W jaki sposób moglibyśmy sobie poradzić z takim przekonaniem? Ja sobie wypisałem tutaj takie kilka punktów, które mi bardzo pomogły i które próbuję przetransportować w konsultację. Przede wszystkim skupiłbym się na ocenie, czyli czy to, co o sobie myślę w kontekście na przykład porażki, to jest to trafne czy iluzoryczne. Tak z ręką na sercu, kiedy bym sobie miał rozpisać wszystko na kartce, po lewej stronie iluzoryczne, po prawej stronie trafne. To na przykład w momencie, kiedy jestem pracownikiem danej firmy, jestem i mogło być tysiące innych osób na tym miejscu, ale ja jednak jestem, no to dlaczego tak jest? W iluzorycznych wpisałbym wtedy na przykład znajomości, kasa, zapłaciłem za to, nie wiem, jestem osobą atrakcyjną, co innego tutaj możemy jeszcze wpisać, zastanów się. I trafne, mianowicie jestem osobą kompetentną, znam języki i tak dalej, i tak dalej. Kolejna sprawa to w ogóle bym ominął słowo porażka w moim życiu, a dostosowałbym do takich sytuacji słowo doświadczenie. Jeżeli coś mi nie wychodzi w życiu, jeżeli próbuję po raz kolejny schudnąć, nie idzie mi to, no to nie obwiniam się, to nie jest porażka, to jest kolejne doświadczenie. Zrozumiałem, że akurat ta dieta nie działa na mnie, więc okej, spoko, idziemy dalej. Kolejna sprawa, stań się świadomą osobą, stań się świadomy swoich osiągnięć. I nawet jeżeli pomyślisz sobie, ale ja nie mam żadnych osiągnięć w życiu, to nie wierzę w to, bo możesz być osobą uczciwą, możesz być osobą dobrą, możesz być osobą empatyczną, możesz być osobą ciepłą, może dobrze gotujesz, może znasz jakiś język, niekoniecznie angielski, może rosyjski, może włoski, może Jesteś osobą szczerą albo jesteś dobrym słuchaczem. To wszystko ma dla ciebie znaczenie. Kolejna sprawa to zobacz wzorzec, mianowicie zidentyfikuj go. Zidentyfikuj wzorzec, a mianowicie zauważ, w jakich sytuacjach to ten syndrom oszusta może w twoim życiu dawać o sobie znać. Bardzo często jest tak, że występuje on w momencie, kiedy mówimy o wspomnianym unikaniu, tak? Czyli jeżeli unikasz danego przedsięwzięcia, mianowicie na przykład ktoś mówi ci, słuchaj, za tydzień występujesz przed publicznością w naszej firmie i mówisz o złych stronach naszej firmy. Oczywiście szef ci to wszystko na początku rozpisuje, ale szef nie ma czasu, więc ty jesteś zastępstwem tego szefa. No i ty się możesz bać, tak? Ty możesz tego uniknąć, bo może ktoś cię wyśmiać. Co ty tu w ogóle robisz za szefa? Ty? Kim ty jesteś? I tak dalej, i tak dalej. Więc każde twoje unikanie jakiegokolwiek przedsięwzięcia w życiu, czy to będzie ważne, czy nieważne, ale konfrontacja z tym, dlaczego tego unikasz, będzie bardzo, bardzo istotna. Kolejna sprawa to wystawiaj się na próbę i to jest, myślę, tutaj kluczowe w tym wszystkim, bo wzmacnianie cegiełka po cegiełce i budowanie poczucia własnej kompetencji, czyli takich małych rytuałów w ciągu dnia, pozwoli ci wychodzić z tej strefy bezpieczeństwa mimo wszystko i dawać ci takie przekonanie, że kurczę, jeżeli sobie coś postanowiłem, postanowiłam, to faktycznie mi to wychodzi. Czyli to nie jest zależne od tych atrybutów zewnętrznych. To nie jest tak, że coś mi się udało, bo ktoś mi pomógł, mam znajomości i tak dalej. To wychodzi ode mnie. Wychodzi z atrybutów wewnętrznych, więc jeżeli na przykład postanowiłeś nauczyć się nowego języka i obiecujesz sobie, że jutro nauczę się 10 nowych słówek, to zrób to po to, żeby wieczorem zasypiać z myślą, to, co sobie postanowiłem, to zrobiłem i to jest najistotniejsze. Wiem, że było ciężko, wiem, że miałem dużo pracy, dużo obowiązków, musiałem jeszcze pomóc tam przyjaciółce, ale zrobiłem to i to jest najważniejsze, więc wykonałem zadanie. I taka lista każdego dnia, która może gdzieś tam oczywiście po pewnym czasie być powiększana, spowoduje, że ty zaczniesz wierzyć w swoje możliwości, że to od ciebie zależy, od nikogo innego. I ja tak naprawdę robię też te nagrywki na YouTube'a, na Instagrama, robię te live'y. W pewnym momencie mojego życia wszedłem w konsultacje też online. Natomiast słuchajcie, na początku no to był kosmos, że ja w ogóle bym sobie pomyślał o tym, że ja będę pomagać osobom z zaburzeniami odżywiania. W momencie, kiedy przecież kończyłem psychologię, w ogóle nie wziąłbym pod uwagę tego, że ja jako psycholog mogę funkcjonować. Nie ma takiej opcji. Dietetyk jeszcze okej, no rozpiszę dietę, spoko. Ale psycholog? Psycholog, który musi wzbudzić zaufanie, musi wysłuchać, musi doradzić, musi tak słuchać, żeby wiedzieć, jaką strategię zastosować. Nigdy w życiu bym sobie na to nie pozwolił kiedyś. Dzisiaj Jestem świadomy swoich kompetencji i jest to przepaść między tym, jak się czułem kiedyś, a jak się czuję teraz. Natomiast to wystawianie się na próbę z każdym filmem, z każdym Insta story, cokolwiek robimy, co na pozór wydawać się może kogoś głupiutkie po prostu, bo no i zamiast się zająć pracą prawdziwą, tak, no to ktoś tutaj nagrywa filmy, ale to wystawia moją osobę za każdym razem na próbę. Za każdym razem, kiedy skonfrontuję się z jakąś nieprzychylną opinią, jest coraz lepiej. Dalej we mnie się po prostu czasem gotuje, ale jest coraz lepiej. Często te opinie są niestety nie na miejscu, dlatego też się we mnie gotuje, ponieważ nawet ostatnio, kiedy reklamowałem swojego bezpłatnego e-booka, no to ktoś tam w końcu napisał, że jak mogę nazywać mój e-book psychosztuczki, co ja jestem Harry Potter, jakim prawem w ogóle to robię, to pewnie chłam, syf i tak dalej, i tak dalej, co wkurzyło mnie o tyle, że no ktoś, nie patrząc w ogóle w środek tej książki, od razu z góry założył, że to jest chłam. Ale nieważne, zawsze będzie krytyka i do tego się musimy przyzwyczaić. Natomiast jeżeli dotrwałeś do końca, to chciałbym Ci powiedzieć, że jestem właśnie na etapie tworzenia e-booka, który już będzie płatny. Natomiast ten e-book polegać będzie na udokumentowaniu nie tylko mojej konsultacji, ale też i pokazaniu, że w każdym z nas jest coś takiego jak syndrom oszusta, albo każdy z nas boryka się z czymś takim jak mentalność osoby otyłej. Że to wszystko zaczyna się gdzieś tam w dzieciństwie i zazwyczaj borykamy się z tym i nawet 10 lat nie zdajemy sobie z tego sprawy i ta identyfikacja, zrozumienie, kiedy to się zaczęło, jest tutaj kluczowe i ten e-book, mam wrażenie, że rozwali system. To wszystko z mojej strony dzisiaj. Jeżeli ten podcast Ci się podobał, to daj proszę znać. Do usłyszenia.